Nie ma nikogo.
Zaraz zapytamy kogo. Jak dojdziemy do kościoła, to coś się okaże na pewno. Do kaplicy znaczy, tak? Czy to kościół, czy kaplica, już nie wiem.
Kościół.
Kościół.
Proszę pani. Halo? Tu gdzieś wycieczka jakaś miała być.
Pani nie, nie wie, dobrze, to idziemy dalej. Ten to taki ładnie utrzymany, nie? Bo tutaj alejki są wybrukowane.
Jeszcze kiedyś nie było.
Kiedyś nie było właśnie, no. Co po piachu się pewnie chodziło, nie, Krzysiek?
No.
No.
Nie ma.
To zaraz zobaczymy, jak nie ma, to jedziemy tam, gdzie ty mówisz. Do, do kościoła możemy zajść. Mieliśmy kiedyś zajść, no.
Zamknięty tylko.
Otwarty, o, kobieta wchodzi, wychodzi.
Po schodach ciężko iść.
Ciężko iść, aha. Dobra. Ty, w sumie jakąś windę powinni zrobić też dla takich osób, którym ciężko iść.
Dawaj, choć może wyjdziemy.
No dobra. O, jaka fajna ta rzeźba.
Figurka.
Figurka, tak. To pewnie ci, co przy kościele leżą, to najbardziej zasłużeni, czy co tam, ja nie wiem.
Ech. Jeszcze tych, jak ja robiłem, to tutaj pomnika nie było jeszcze.
No.
O. Na pewno Krzysiek robił. Czekaj.
Mhm. A jak ty poznajesz, że Krzysiek robił?
Nalepki tu są.
Aha!
O.
Jaka firma?
Zobacz.
No, są. Sektor, rząd, grup. Yy, parafia rzymskokatolicka Białystok. No. Ale to, to nie kto robił, tylko który rząd, który grup. O tak, pooznaczane są.
Nie, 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 nie.
Producenta?
Tak.
To, to nie, to te nalepki nie. To widać, że oni takie robili, żeby ten. Gdzieś może z tyłu jest, wiesz, czy coś. Ale to nie będę takich rzeczy pokazywać ludziom, wiesz, bo to ochrona danych osobowych.
Takie rzeczy nie pokazuj.
Tak, tak, tak. Więc wiesz.
Bo nie... I w kościele nie nagrywaj.
Dobrze.
Bo nie można nagrywać.
Jasne.
Wiesz?
Wiem. Zaraz pauzę zrobimy.
O. Jak prędko.
Doszli jakoś, nie?
No. Jeszcze jedne schodki.
Mhm.
Jeszcze jedne.
Ta.
O. Ta alejka była.
No.
Ja pamiętam, tędy, tędy ja jeździłem jeszcze.
Może to ta główna. A, tam wjeżdżałeś, tak?
Tak.
Dobra.
E.
No. Mhm.
Unii. W tamtą stronę jechałem.
Mhm.
W tą stronę jechałem.
No.
Tam, do kościół.
Tak.
Chodź.
Mhm. Dobra. To jak sprytnie. Na dotyk, żeby było ten.
Już one poszli. Już one poszli, wiesz?
Zaraz zobaczymy. Jak coś wracamy do samochodu, też idziemy. No, dobra, ja zamknę. Może chodź z tej strony jeszcze tylko, Krzychu, zerkniemy. Czy z tej strony kogoś nie widać? Jak nie, to ja, to ja pójdę, zobaczę.
Rafał. A co?
Nie, wycieczki nie znaleźli, tak się rozglądamy.
Dobra, pójdziemy. O. Rafał, chodź, pójdziemy.
To chodź, Krzychu, jeszcze tutaj tylko zerkniemy, bo ja nawet nie byłem. Co to jest takie ładne?
Chodź, Rafał.
No już, już, już. A, to Krzychu, chodź. Do groty jeszcze może, co?
Chodź.
A do groty? Bo ja nigdy nie byłem, Krzyśku.
Rafał, ja tam boję się iść, chodź.
Czemu do groty się boisz iść?
Chodź. Bo ja mam lęk przestrzeni.
Tak?
No.
To poczekaj, Krzyśku, tutaj. Ja za chwilę wrócę, czy nie?
Chodź.
Dobra, to już idę z tobą. Już tylko zerknę, bo będę musiał specjalnie przyjeżdżać sam.
Rafał, chodź.
Już idę.
Słyszysz?
Krzyśku, minutę.
Rafał.
Już! No to jest ta grota. No to jest grota. No Krzyśka trochę wystraszę. Żeby samego zostawię. A i tu już jest koniec. Nie wiem, gdzie ta wycieczka.
Chodź, Rafał.
Już idę. Tam z tamtej strony jest ta grota, Krzysiek.
Co?
Taka w szkle złota, złoty posąg stoi. Grota.
Chodź. O, grób przedwojenny jeszcze.
Mhm.
Prosto?
Prosto, jak do samochodu naszego to prosto.